Termin, ale nazbierało się sporo projektów uchwał, które wypada, aby komisja zaopiniowała, a jako że procedujemy zawsze w czwartki posesyjne, no to nie mamy tej możliwości, bo teraz większość tych projektów jest czytana tylko raz. Do zaproponowanego porządku obrad wczoraj wysłaliśmy dwa punkty, czyli dwa projekty uchwał dodatkowo. To są projekty według druku tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć w sprawie udzielenia dotacji Miejskiej Instytucji Kultury, chodzi o Muzeum Armii Krajowej, oraz druk tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery w sprawie nazwy węzła drogowego. Czy do zaproponowanego porządku obrad jeszcze Państwo wnosicie jakieś, jakieś uwagi?
Ja tylko jedno.
Bardzo proszę.
Dobrze się składa, bo jest pan dyrektor, a chciałem uzyskać informację, ale to może na samym końcu, na temat instalacji, która powstała na placu centralnym imienia Ronalda Reagana za pieniądze podatników, jak rozumiem, pana Szymańskiego, która w moim, moim zdaniem promuje komunizm, co jest sprzeczne z ustawą o symbolach i zakazie promowania faszyzmu i komunizmu. I chciałem się dowiedzieć, kto wydał zgodę na taką instalację. I tyle.
Dobrze, to będzie w sprawach bieżących ewentualnie, ale wątpię, żeby pan dyrektor był w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Ale to wrócimy.
Skieruję, skieruję osoby, pewnie jak będziemy mówić o targu kulturowym, to będzie dodatkowe wyjaśnienie, dlaczego
No właśnie. Dobrze. Szan...
Szczególnie, szczególnie w Nowej Hucie, bo tak.
należy pilnować takich rzeczy.
Szanowni...
Czy w sprawie tego Karskiego jakby można było kilka zdań?
Sza... Tak, właśnie chciałem przegłosować porządek obrad. Kto jest za takim rozszerzonym porządkiem obrad, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Ja
I proponuję rozpocząć tak, jak sugeruje pan przewodniczący, ponieważ pan przewodniczący prowadzi dzisiaj sesję, więc będzie musiał szybko być.
Nie całkiem, ale, ale zacznę.
Proszę, panie przewodniczący, o krótkie zreferowanie tego.
To znaczy, Szanowni Państwo, na wniosek kilku środowisk, w tym przedstawicieli strony amerykańskiej, ale także środowisk krakowskich, rozpoczęliśmy parę miesięcy temu szukanie miejsca pod lokalizację, pod, naz-, pod lokalizację obiektu, który mogło, można by nazwać imieniem Jana Karskiego. Kto to był Jan Karski? Zapewne Państwo wiecie, bo na spotkaniu, znaczy Komisja Kultury już opiniowała sprawę wprowadzenia tej nazwy do banku nazw. Natomiast po, po dyskusji z różnymi dzielnicami wchodziły w rachubę kilka lokalizacji. W sumie wybrano ostatecznie i, y, tą, którą Państwu przedstawiamy, czyli węzeł komunikacyjny zjazd z Podgórza w stronę Zabłocia. E, Odpowiada, znaczy prawdopodobnie w perspektywie zostanie on jeszcze trochę bardziej zagospodarowany, czy tam właśnie ławeczka, czy, czy jakiś skwerek, natomiast na razie będzie to tylko nazwa węzeł imienia Jana Karskiego, ponieważ teraz odbywają się uroczystości dotyczące stulecia jego urodzin, stąd no, była ogromna prośba, żeby tą sprawę w miarę możliwości szybko zrobić. Problemem była zgoda dzielnicy, ale ta zgoda dzielnicy w wyniku różnych negocjacji nastąpiła, stąd jakby mając Państwa zgodę co do nazwy, bo ta zgoda już kiedyś była, no teraz jakby łączymy jedno z drugim, czyli chcemy to tak nazwać.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś pytania w tej sprawie? Nie widzę. Proszę o pozytywną opinię. Kto z Państwa jest za pozytywną opinią? Proszę podnieść rękę.
Już chciałem podnieść rękę.
Jednomyślnie dziękuję bardzo. Dziękuję Panie Przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do punktu kolejnego. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie udzielenia dotacji miejskim instytucjom kultury. To jest druk tysiąc osiemset trzydzieści pięć, Panie Dyrektorze. Dziękuję uprzejmie. tysiąc osiemset trzydzieści pięć.
Chyba odwrotnie, panowie, ani jednej kobiety dzisiaj na Komisji Kultury.
Jest pani.
Ja mówię o członkach.
Członkini, członkini.
Pani, może dzień kobiet jest
Ym.
Szanowni Państwo, Wysoka Komisjo, ten wniosek dotyczy środków, które zostały zarezerwowane na cele remontowe i z punktu widzenia faktycznego one zostały umieszczone w uchwale budżetowej, ale przy zadaniach wydziałowych. Komisja reprezentująca instytucje oraz wydział dokonała podziału tych środków na, rozdzielając, proponując taki podział na najbardziej istotne potrzeby w miejskich instytucjach kultury. Podkreślam, te środki były przewidziane, tylko były przewidziane łącznie, natomiast tu jest kwestia rozdzielenia i jeśli Wysoka Rada podejmie taką decyzję, to tylko Rada może zwiększyć te środki, bo środki remontowe to są środki na działalność bieżącą. Wtedy te środki wpłyną na konto już tych instytucji, na konkretne zadania. Jest to na łączną kwotę trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Dla dwunastu instytucji.
Tak jest.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. Proszę o pozytywną opinię dla druku tysiąc osiemset trzydzieści pięć. Kto jest za? Dziękuję bardzo. Jednogłośnie. Druk y, tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery to jest, y, są, y, aha, zadania dzielnicowe.
Tak, to są tak zwane zadania priorytetowe.
Dzielnice postulują o przyznanie środków na konkretne zadania, mianowicie dla Krowoderskiej Biblioteki kwotę dziewięć tysięcy, Dom Kultury Podgórze dwa i pół tysiąca i to są zadania, które oni uznają za własne priorytetowe. Mam opisanie, y, opis tego, y, tych zadań, środki, jak wiadomo, symboliczne, ale bardzo oczekiwane w naszych instytucjach kultury, dlatego że bardzo wspomagają bieżącą działalność instytucji.
Szczególnie na zakup, na zakup książek. Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zapytać o coś? Nie widzę. Proszę o pozytywną opinię dla druku tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery. Kto jest za pozytywną opinią? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Pani radna, rozumiem, jeszcze nie weźmie udziału w głosowaniu. Dziękuję bardzo i przechodzimy do kolejnego druku, to jest druk tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy w sprawie zamiaru utworzenia parków kulturowych na obszarze Gminy Miejskiej Kraków pod nazwami Park Kulturowy Nowa Huta oraz Park Kulturowy Stare Podgórze z Krzemionkami.
Szanowni Państwo, chcemy podnieść jakość wizerunkową tych dwóch historycznych dzielnic. Istnieje teraz już taka możliwość ze względu na to, że w ostatnich latach zostały dla tych rejonów miasta wykonane miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego i w przypadku Nowej Huty roz-, prowadzimy rozmowy w tej chwili z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. Projekt uchwały ma charakter uchwały intencyjnej. Co do całego terytorium objętego tym parkiem kulturowym, chodzi o takie uporządkowanie przestrzeni publicznej, które no, pozwoli na zmianę jakości wyglądu, a także, nie ukrywamy, to powinno stać się probierzem do postulatu wznowionego, dzisiaj już w nowych warunkach jakościowych, o utworzenia tam pomnika historii. Wiele wskazuje na to, proszę Państwa. Byłem kilka dni temu na konferencji w Paczkowie z dyrekcją Narodowego Instytutu Dziedzictwa oraz opiekunami pomników historii, że nowy kształt ustawy o społecznych, o Narodowych Funduszach na ochronę dziedzictwa kulturowego, gdzie Kraków nie będzie już jedynym uprzywilejowanym jak dotąd miastem, podstawowym wyznacznikiem będzie właśnie pomnik historii. W związku z tym bardzo nam zależy na tym, żeby rozszerzyć obszar pomnika historii tego staromiejskiego, tylko żeby do tego dołączyć także właśnie Stare Podgórze Oraz Starą Nową Hutę. Jednocześnie pragnę dodać rzecz następującą, że pracujemy nad tym, ażeby y, następowały wpisy jednostkowe obiektów w Starej Nowej Hucie do Urzędowego Rejestru Zabytków, bo tylko wtedy można dawać środki z budżetu państwa czy gminy w tym trybie, które Wysoka Rada też przyznaje, na odnawianie zabytkowych już obiektów w Starej Nowej Hucie. Bo w tej chwili to jest tylko układ zbiorowy, który nie uprawnia, daje tylko powód do ochrony, natomiast nie do przydzielania, nie do przydzielania środków pomocowych na te prace konserwatorskie i remontowe. Traktujemy ten park kulturowy w przypadku Krakowa i Starego Podgórza jako wyjątkowy priorytet. Może paść pytanie, dlaczego nie ma Kazimierza? Ze względu na to, że tam są bardzo wciąż poważne spory co do zarówno kierunków konserwacji, jak i własnościowych i tam nie ma dlatego, dla, tam nie ma planu zagospodarowania przestrzennego. Nie chcielibyśmy podejmować tego z wyprzedzeniem, chociaż równolegle można tę pracę prowadzić, ale myślę, że wiele rzeczy tam jeszcze musi być wyjaśnione. W przypadku Nowej Huty i w przypadku Podgórza Starego ten problem jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo ważny.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Najpierw może pan Pietrus. Bardzo proszę.
Ja mam pytanie takie, bo co się stanie, jeżeli w trakcie, bo pan dyrektor mówił, że, że prezydent nie chciałby procedować, kiedy nie ma planu miejscowego, bo jest niebezpieczeństwo dla planu Mogiła.
Mhm.
Tam cały czas toczy się postępowanie przed sądem administracyjnym. Chodzi o tego inwestora, który chce spopielanie obok przy szpitalu Żeromskiego utworzyć i chce przez, przez to, żeby unieważnić plan Mogiła.
Mhm.
Mogiła jest tym elementem, mam nadzieję, również parku kulturowego, szczególnie z, z klasztorem.
Tak jest.
I, i no co wtedy, no jak gdyby się stanie w postępowaniu z parkiem kulturowym dla Nowej Huty właśnie w tej części, bo to jest, to jest problem, jeżeli plan miejscowy nie będzie ważny, prawda, bo w tej chwili mamy ten plan miejscowy i on funkcjonuje, natomiast no cały czas, tak jak mówię, toczy się postępowanie przed sądem administracyjnym. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, jak rozumiem, bo ja złożyłem taki projekt uchwały o przystąpieniu do planu miejscowego dla Centrum Nowej Huty razem z Pałacem Gorzów, natomiast prezydent no, stwierdził, że to nie jest zbyt dobre rozwiązanie, no i w tej chwili Pałac Gorzów mamy poza planem miejscowym. W związku z tym jest pytanie, czy tutaj będziemy jakieś działania w tym kierunku robić, żeby również ten teren w jakimś tam fragmencie objąć parkiem kulturowym, no bo on w zasadzie tworzy pewną całość.
wszystkimi pozostałymi obiektami. Więc to na razie tyle.
Jeśli można odpowiedzieć. W ustawie o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami nie ma stwierdzenia, który dokument ma być pierwszy. Jest napisane ogólnie, że tworzy się również plan. I yy, ponieważ ten plan zagospodarowania przestrzennego tam już jest, ja sugeruję, i takie jest stanowisko także wojewódzkiego konserwatora zabytków, żeby przystąpić do tego. Natomiast jeśli będą jakieś ustalenia, y, które będą miały jakiekolwiek przeciwwskazania, zawsze można nanieść jakieś jeszcze uzupełnienia. Zresztą ja myślę, że tworzenie tego parku kulturowego nie będzie dokonane jednym dokumentem. Państwo pamiętają, że myśmy się do tamtego parku przygotowywali jednak dość długo. Dość długo i yy, oczywiście jednym z głównych obiektów na terenie parku kulturowego musi być klasztor w Wąpile, bo to jest perła tam.
Chodziło o reakcję.
Natomiast ja sobie, to jest moje zdanie, nie rozmawiałem na ten temat z prezydentem, nie wyobrażam takiej sytuacji, żeby te dwa czołowe budynki administracyjne Nowej Huty, a rozmawiałem o tym z wojewódzkim konserwatorem, a on musi wyrazić na to zgodę, żeby nie weszły w skład parku kulturowego. To są no, wyjątkowej akurat jakości historyczno-architektonicznej obiekty. Tutaj granica parku kulturowego i planu zagospodarowania, miasto całe jest podzielone na okręgi, nie powinny mieć jakiegokolwiek rozdźwięku. Nie wyobrażam sobie bez tych dwóch budynków parku kulturowego.
Bardzo proszę.
Znaczy ja mam mieszane uczucia, ponieważ istnieje park kulturowy Stare Miasto Krakowa, a niestety wojewódzki konserwator zabytków czy główny plastyk miasta wydaje dziwne zezwolenia, na przykład na organizowanie Sylwestra, czyli zakłócenia całego porządku tutaj na rynku. Już pomijam sprawę dewastacji płyty rynku głównego. Zezwala na wielkoformatowe reklamy na najpiękniejszych budynkach wokół rynku. Zezwala na co systematyczne organizowanie jakichś imprez na, na, na rynku, na płycie rynku, które się wiążą ze śmierdzącymi grillami i tak dalej, i tak dalej. My tworzymy teraz następne parki kulturowe i pan plastyk będzie wydawał dalej zezwolenia bez żadnych konsekwencji i pan konserwator zabytków dalej będzie wydawał dziwne zezwolenia bez żadnych konsekwencji. Więc może byśmy jakoś ustalili hierarchię, hierarchię wartości i jakąś odpowiedzialność za to, co się dzieje tutaj, przynajmniej w centrum Krakowa, bo do tej pory ścigani są ludzie, którzy wywieszają pocztówki z, z Krakowem, natomiast ktoś, który wywiesza stumetrową reklamę, jest wręcz hołubiony. Ja bym chciał, żeby się do tego pan dyrektor w ogóle, żebyśmy o tym porozmawiali w końcu kiedyś.
Mhm.
Można, tak? Proszę Państwa, nie łączmy targu różnych funkcji. Zupełnie czym innym jest problem Parku Kulturowego, a czym innym są decyzje wydawane przez gospodarzy tamtego rejonu. Dla mnie bardzo miłe jest to, co Pan mówi, ponieważ ja jestem rygorystą. I nie dalej jak właśnie jutro będzie spotkanie w Wydziale Spraw Administracyjnych, gdzie zamierzam ten problem pod kątem właśnie Parku Kulturowego podnieść. Bo proszę Państwa, no jest w Krakowie myślenie takie, że jeśli coś się nie odbędzie na rynku albo na małym rynku, to oczywiście już yy, nie istnieje albo ma charakter perypetyjny. Ja osobiście bardzo walczę z tego typu, z tego typu myśleniem i yy, to nie jest, panie radny, tak, że nie nastąpiły ograniczenia w tym zakresie. Os- nastąpiły, można sięgać do statystyki, natomiast czy zakres ich mnie zadowala? Nie, ale gdyby nie było parku kulturowego, to byłoby to, co było dwa albo trzy lata. Słowem, każdego dnia w różnych miejscach miasta parę imprez. Ograniczenie zostało przeprowadzone dość znaczące, muszę panu powiedzieć. Na czele tego zespołu, który zbiera opinie, stoi w tej chwili sekretarz miasta i my mamy bardzo bliskie kontakty, zresztą czasem pan przewodniczący uczestniczy także w tych, w tych posiedzeniach. Natomiast zdecydowanie dążymy do tego, żeby ustalić taki kalendarz imprez, które po prostu no, będzie nie przekraczały. I myślę, że właśnie park kulturowy jest narzędziem do tego, tylko musimy być po prostu no, bardziej skuteczni. Ja wiem, że z różnych stron i u władz miasta, i u radnych y, zabiegają ci, którzy organizują takie imprezy, natomiast ograniczenie nastąpiło bardzo wyraźnie i tylko dzięki Parkowi Kulturowemu, powiadam. Ja się dziwię czasem, przepraszam, może nie powinienem tego mówić, dlaczego tyle lat czekano dopiero na instytucję Parku Kulturowego, bo nikt tego de facto nie ograniczał wcześniej.
Jeszcze pan radny.
Ja, ja, ja tylko dodam jeszcze jedno, proszę Państwa, yy, jeśli chodzi o pojazdy wolno, yy, wolnobieżne, dostali od nas yy, jeszcze jedną yy, szansę. Wprowadziliśmy bardzo ograniczone, duże ograniczenia poprzez zmianę oznakowania ulic, placów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli yy, nie będą się dostosować, jeśli będą łamać yy, te zakazy, to ja dawno oświadczyłem zespołowi Parku Kulturowego, że będę wnioskował o to, żeby po prostu w ogóle całkowicie je wycofać.
Bo jeśli się nie szanuje budżetu, to się sięga po maksymalne restrykcje i ja będę do Wysokiej Rady wnioskował o to, żeby po prostu nabyć, dokonać nowelizacji bardzo mocno zaostrzającej. Bo takie możliwości są, ale to jest w waszych rękach.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos
Rada ma ogromne możliwości, proszę Państwa, w tym zakresie tworzenia prawa miejscowego.
w tej sprawie? To jest zamiar utworzenia, potem będą uchwały już konkretne, ale podejrzewam, że to potrwa.
No pewnie z półtora roku.
No właśnie. Dobrze. Pierwsze czytanie odbędzie się dzisiaj na sesji. Kto z Państwa jest za pozytywną opinią dla tego druku? Proszę o podniesienie ręki. Jednomyślnie, dziękuję bardzo. I przechodzimy do ostatniego projektu uchwały włączonego dzisiaj do obrad. To jest w sprawie udzielenia dotacji Muzeum Armii Krajowej.
Tak, szanowni Państwo, to jest kwota dwadzieścia cztery tysiące złotych, to jest ten tak zwany bon kultury. To jest inicjatywa Urzędu Województwa Marszałkowskiego. To dodatkowa szansa na zorganizowanie pewnej akcji kulturowej.
Pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego przechodzą
One muszą przechodzić do naszego budżetu miasta, a w konsekwencji do, do muzeum.
Muzeum Armii Krajowej. Czy ktoś chciałby...
Stąd ta procedura.
A już wiemy, co się z tym zrobi, z tymi dużymi pieniędzmi?
Yy, tak.
Już było to omówione.
Ale ja dla przypomnienia.
Yy, z przeznaczeniem na realizację projektów edukacji kulturowej pod nazwą Bon Kultury stanowiącego zadanie programowe muzeum w ramach prowadzonej działalności podstawowej.
Od Czyli dla muzeum, dobrze.
Yy, proszę o pozytywną opinię dla tego druku. Kto z Państwa jest za pozytywną opinią? Dziękuję bardzo, jednomyślnie. Przechodzimy teraz do spraw, do korespondencji. Jest tego trochę już pokrótce. I sprawa bieżąca, tak, to zaraz oddam Panu głos. Mamy odpowiedź Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu na nasz, na pismo pana Adama Idusa w sprawie obelisku na ulicy Szerokiej. I, i tutaj był błąd na tej tablicy. Z I K I D odpowiada i przeprasza za zaistniałą sytuację i będzie to z pominięciem nazwiska ojca pana Idusa, będzie to poprawione w najbliższym czasie. Także to jest dobra informacja. Mamy też do, do, do wiadomości naszej informację, że Ministerstwo Kultury przyznało dotację opactwu cystersów w Krakowie w Mogile w wysokości stu tysięcy złotych z przeznaczonej na pokrycie kosztów zadania pod nazwą Kraków Opactwo Cystersów w Mogile, zabezpieczenie przeciwpożarowe w założeniach klasztornego, etap pierwszy. A cały koszt realizacji zadania wynosi sto czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. To jest do naszej informacji. Mamy również pismo z Muzeum Armii Krajowej w sprawie poparcia Wniosku pani Janiny Tymińskiej o nazwanie jednej z ulic Krakowa imieniem byłego wojewody krakowskiego doktora Józefa Tymińskiego. Taki wniosek jest i będzie on procedowany na zespole do spraw nazewnictwa. Jeszcze raz przypominam, że mamy zaproszenie od pani dyrektor Katarzyny Gądek na najbliższy piątek na godzinę jedenastą w sali obrad odbędzie się finał dziewiątej edycji akcji Rekomendacji krakowskich restauracji. To jest zaproszenie do nas. Mamy też pismo z ministerstwa, z Departamentu Ochrony Zabytków, które odpowiada panu Krystianowi Waksmińskiemu, który złożył wniosek o, e, o zakwalifikowanie domu Józefa Piłsudskiego jako pomnika historii i to zostało negatywnie zaopiniowane przez, Depart- przez Radę Ochrony Zabytków. To panu dyrektorowi pokażę, bo to jest dosyć ciekawa rzecz. Tylko proszę o wzrok, proszę o wzrok, bo to jest tylko
A skserować sobie mogę.
Yy, pani administrator.
No dobrze, proszę bardzo.
Mamy też y, pismo od pana przewodniczącego
Przepraszam bardzo, ale jaka jest argumentacja?
Rady Dzielnicy Bronowice.
Zrób sobie ksero.
Nie ma.
Nie ma, to jest tylko informacja.
Nie ma argumentacji.
Tylko informacja. To możemy skserować też i panu.
W ramach informacji publicznej zapytać się.
Ja, ja doczytam może tę sekwencję tylko, że uprzejmie informuję, że Rada Ochrony Zabytków Przemysłu Kultury Dziedzictwa Narodowego na posiedzeniu w dniu dziewiątego lipca dwa tysiące trzynastego roku
Teraz na
zaopiniowała negatywnie wniosek i uchwała Rady w załączeniu.
Nie, bo to... Bo to jest faks ze Związku Legionistów.
Tak.
I to przyszedł do pana przewodniczącego, a pan przewodniczący do nas. A to jest rok temu, więc
Jest uchwała zbiorowa, nie ma argumentacji.
zbiorowa.
To można do protokołu sięgnąć, nie?
I jeszcze, szanowni państwo, mamy pismo z Rady i Zarządu Dzielnicy Szóstej Bronowice, która prosi o ewentualne ustosunkowanie się do propozycji pana Leopolda René Nowaka dotyczącej wykorzystania cokołu pomnika Koniewa pod pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. No jest taka propozycja, ale pomnik Piłsudskiego już mamy i,
Sikającego Hitlera nie
i, i żeby zamiast Koniewa był Piłsudski.
Będzie jakaś ciągła.
I ostatnia rzecz. Yy, od pana prezydenta jest pismo Majchrowskiego do pana przewodniczącego Kośmidera, który informuje, że Ponadregionalne Stowarzyszenie Edukacyjne
No,
To jest tylko artystyczna forma przekazu.
Wieniawa z siedzibą... Czy ja mogę dokończyć, panie przewodniczący?
Oczywiście.
z siedzibą w Kłobucku podjęło działania, aby uczcić sześćsetlecie urodzin Jana Długosza ogłoszeniem roku dwa tysiące piętnastego rokiem Jana Długosza. Wobec powyższego zwracam się do pana przewodniczącego z prośbą o rozważenie możliwości podjęcia rezolucji w sprawie ogłoszenia roku dwa tysiące piętnastego rokiem Jana Długosza. Podjęcie rezolucji i przesłanie jej na ręce marszałka Sejmu stanowiłoby oczekiwane przez Stowarzyszenie Wieniawa wsparcie miasta Krakowa w realizacji tego przedsięwzięcia i mamy do wiadomości pismo tego stowarzyszenia. Stowarzyszenia. Proszę ewentualnie o zastanowienie się, czy warto, aby Rada taką rezolucję podjęła. I teraz pan radny Kalita w sprawie pomnika Lenina. I jeszcze tak będzie chwila.
Panie korespondencie.
Znaczy ja, ja tylko chciałem, ja powtarzam, chciałbym wiedzieć, kto wydał zgodę, e, jakie pieniądze zostały na to przeznaczone, bo podejrzewam, że pieniądze przeznaczone przez Radę Miasta. Mnie nie przeszkadza to, że pan Szydłowski chce sobie robić instalacje tego typu, bo jest artystą, w związku z tym tylko za własne pieniądze, a nie za pieniądze miasta. Takie jest moje zdanie. Jak już wcześniej mówiłem, propagowanie w takiej czy innej formie faszyzmu, komunizmu jest ustawowo zabronione. I chciałbym poza tą informacją, kto i za ile, w jaki sposób odpowie za działania niezgodne z ustawą, którą uchwalił Sejm w piątym roku.
Dziękuję. Rozumiem, że pan kieruje to pytanie do pana dyrektora, tak?
No, zrozumiałem, że pan dyrektor nic o tym nie wie.
Ale pan dyrektor nie wie. To ja, ja, ja z tego co ja wiem, to jest w ramach festiwalu Art Boom organizowanego przez między innymi Krakowskie Biuro Kultury.
No ale ktoś wie chyba. Może to radny Urynowicz też.
Ale ja chcę się, ja chcę się przyznać.
Przestańmy, no, szkoda czasu.
Jeśli Państwo pozwolą, to ja się, ja
Zaraz się zrobię zaraz.
Nie, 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 słuchajcie, nie, ja nie rozpętuję tej dyskusji, bo, bo możemy długo na ten temat dyskutować i, i, i
się chcę przyznać. Ja chcę się przyznać w tej sprawie.
Trzeba
wiem, że...
Ale zostanie wywołany, to dlaczego ma?
sprawdzić, jeśli to ma.
Jeszcze jest głos pana radnego Pietrusa w sprawie korespondencji. Bardzo proszę.
To znaczy jeszcze do tego, że, że to nie pierwszy przypadek, bo również człowiek z Krakusa też ostat-, w ostatnich czasach ten festiwal był i no, były łamane prawo i, no i też, też to się zakończyło zgodą. Ale ja chciałem zapytać, y, Stowarzyszenie Czwartki Muranów, który Rada Miasta Krakowa ma patronat nad nim, zwróciło się do komisji i do pana przewodniczącego o no, ewentualne y, wydatkowanie znalezionych pieniędzy na y, stroje, które dotyczą Sieczy Wiedeńskiej, czyli husarii. I pytanie mam, dlaczego, dlaczego Kancelaria Prezydenta odpowiada w imieniu komisji, czy też pana przewodniczącego, a nie, a nie my jako Rada suwerennie nie odpowiadamy za te wszystkie. Takie mam pytanie.
Z tego co ja pamiętam, myśmy przesłali to pismo do pana prezydenta w
Tak.
No, no tak, ale pytanie było do nas.
celu rozpatrzenia.
I pismo było do nas.
No jestem na komisji, to może nie dostałem.
A nie do prezydenta.
A myśmy przesłali, żeby prezydent znalazł środki ewentualnie.
Nie, no. Prze, przeczytałem państwu to pismo,
Ale prezydent powinien nam odpowiedzieć. Środki powinien wysyłać.
No chyba jest, chyba jest jakaś, chyba jest jakaś,
A, to, to pan Włodek ma rację.
że nam powinien.
Tak.
Tak, do nas powinien, a nie tam.
Tak.
a nie gdzieś tam ktoś, kancelaria, czy ktoś, ktoś z kancelarii odpowiedział w imieniu prezydenta.
Tak, tak, tak. Bo myśmy go pytali. To jest prawda, procedura jest tak.
No to poprosimy o, o, o wyjaśnienie tej sprawy.
Prosiłem o wyjaśnienie.
Czy jeszcze mamy jakieś pytania?
To racja.
Pan chce kontynuować wątek?
Nie no, bo ja chciałem, ja chciałem powiedzieć panu radnemu Kalicie, że wprawdzie ja nie, ja nie widzę, nie czuję się ani zgorszony, ani, ani ofiarą propagowania komunizmu na placu centralnym, e, ale to wyraźnie chcę powiedzieć, że nie ma wspól-, nic wspólnego z postawieniem tam sikając, pomnika sikającego Lenina, ale w, nie wiem, czy podziela większość mieszkańców Krakowa, a szczególnie tego młodego pokolenia, podobną opinię jak pan, bo pomnik jest oblegany przez, przez, przez dzieci, przez młodzież, którzy się, które się nie tylko dają obsikiwać powodom z, z Lenina, ale przede wszystkim dają się, bo bardzo często są fotografowane, więc jeśli można
Na dole jest zdrowie. Na dole.
To są nieświadome
powiedzieć,
Pan wie, co pan mówi w ogóle?
jednak,
Pan
więc,
nieświadome.
sobie zdaje sprawę, co pan mówi, proszę pana?
ale, ale oczywiście, że zdaję sobie sprawę z tego, co, co mówię, szanowni państwo, jest to pewna forma, forma wyrazu artystycznego, humorystycznie potraktowana i bardzo i, i sympatycznie przyjęta przez mieszkańców.
To wszystko jest nagrywane.
I dajcie już panowie spokój.
Ja mam takie pytanie do pana radnego.
Nie, nie.
Czy też się dało obsikać?
Nie, proszę pana, ja się nie dałem, ja się nie dałem obsikać.
Szanowni Państwo, ja zamykam posiedzenie komisji.
Przepraszam bardzo, ale ja prosiłem o
W ramach